Cześć, witam Cię na moim kanale InMatematyka. Na dzisiejszym filmie chciałem z Tobą zrobić zadanie czwarte z egzaminu ósmoklasisty z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Na pierwszy rzut oka wydaje nam się, że to jest bardzo trudne, skomplikowane zadanie, lecz tak naprawdę jest to bardzo proste zadanie. Zaraz sam sprawdzisz. A zanim to zrobimy, kliknij w subskrypcję mojego kanału, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Przejdźmy teraz do zadania czwartego. Tutaj mamy liczbę sześćdziesiąt milionów do potęgi trzeciej i trzeba zapisać w ten sposób, co mamy tutaj u góry. Czyli na samym początku piszemy sobie sześćdziesiąt milionów do potęgi trzeciej i tu mamy pierwszy etap zrobiony. Równa się. W tym etapie drugim wyciągamy sobie tą pierwszą liczbę, czyli w tym przypadku będzie sześć razy, teraz piszemy jeden i liczymy, ile mam tutaj zer. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tu było raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tyle samo, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Musimy dopisać siedem zer. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zamykamy w nawiasie do potęgi trzeciej, ponieważ to była potęga trzy. Równa się. Drugi etap mamy zrobiony. Teraz trzeci. Tu tam dwójkę, to była dwójka, tu mamy szóstkę, czyli musimy szóstkę na samym początku napisać razy. Piszemy dziesięć. I teraz tak, do potęgi piątej, ponieważ tutaj było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, zero. Tu mamy siedem zer, czyli do potęgi siódmej. I tutaj do potęgi trzeciej stąd równa się. I piszemy sześć do potęgi trzeciej, ponieważ tu było dwa do potęgi trzeciej, czyli dwa do potęgi trzeciej razy, teraz dziesięć do potęgi i tu mam pięć razy trzy jest to piętnaście, czyli tutaj będzie siedem razy trzy jest to dwadzieścia jeden, czyli będzie to odpowiedź A. I co sądzisz o tym zadaniu? Daj znać w komentarzach. Jeśli podoba Ci się film, zostaw łapkę w górę.